W Parku Etnograficznym w Tokarni uczestniczyliśmy w ważnej uroczystości, w święcie chleba. W naszym kościółku z Rogowa dziękowaliśmy Bogu za plony. Uczestniczyliśmy w starym obrzędzie dożynkowym razem z zespołem pieśni i tańca Skokotliwi. Przedstawiliśmy przedstawienie okrężne, dawne dożynki. Popatrzyliśmy, jak działają maszyny, które służyły człowiekowi przez dziesięciolecia właśnie do obróbki zboża, ziarna. Uruchomiliśmy wiatrak z Dębna i uzyskaliśmy mąkę. Z niej powstały bieda chlebki, nasze słynne podpłomyki w chałup, pieczone w chałupie ze złotnik. Próbowaliśmy chleba, tańczyliśmy, bawiliśmy się, cieszyliśmy się, że mimo trudnego czasu jest nam dane dziękować za największy dar pracy, Boga, natury, za chleb. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym dniu i zapraszamy do obejrzenia staropolskiego wiejskiego obrzędu dożynkowego, który związany był z zakończeniem żniw. A przedstawią go dla Państwa członkowie zespołu pieśni i tańca Skokotliwi z Mostek w gminie Suchedniów. Bardzo serdecznie zapraszamy do obejrzenia.
Wstępujemy w pana dziedzica dwór. Przynosimy z wszystek pola zbiór. Co było zasiane, to jest zebrane. Co było w ziornecku, to jest w kłosecku. Co było w kłosecku, to było w snopecku. Co jest w snopecku, to jest w kopie. Ile gwiazdek na niebie, tyle panu dziedzicowi życzymy stertek na polu. A ten wieniec, czerwieniec, pszenno-żytny, niech będzie panu do dziedzicowi sto lat korzystny.
Dziękuję wam za ten wieniec, za ten wspaniały chleb, za staranie podczas żniw.
Z powinszowaniem, jaśnie panie, przynoszę donieść, że żniwa żeśwa zakończyli.
Jestem ogromnie uradowany. Dziękuję wam i życzę błogosławieństwa boskiego.
Com ją prowadziła przez całe latko, od granic do granic, srebro, złoto zbierając, srebro, złoto zbierając i Panu do rąk oddając.
A teraz starodawnym obyczajem otańczymy.
Muzyka, już my pożeli, pożeli.
Maryśka, biegiem tam do kumory, wynosić jadło na stoły. Jacenty, gorzołe polewoj, niech ludziska się ucieszą, zabawią. A muzykant, przygraj nam tu, żebyśmy się tak rozweselili, zabawili i wszystkich do tańca wołamy.
Ciasto, takie podłużne jakby misy drewniane, kąpało się też małe dzieci. I przesąd był taki, że skoro tam się wyrabia ciasto i to ciasto rośnie, no bo nie wiedzieli, co to
Bo mi tak wygodnie, z paseczki noszę, bo mi tak wygodnie, stroję się co paski, choć nie jestem łoją. Kosiorze stoją, stoją, Się boją. Kosiorze, nie stój ta, łąki się nie bój ta, no i lepiej z rana z rosą wciąż krowę kosą. Kosiorze, nie stój ta, łąki się nie bój ta, no i lepiej z rana z rosą wciąż krowę kosą. Gdy wiatr zawieje, wieje, znikną nadzieje. Gdy wiatr zawieje, wieje, znikną nadzieje. I trawa stępnieje, i kosa stępnieje, najlepiej z rana z rosą, wciąż krowę kosą. I kosa stępnieje, i trawa stępnieje, najlepiej z rana z rosą, wciąż krowę kosą. Pokosy ładne, ładne, nie bardzo składne. Pokosy ładne.
Wiedział.
Ostre! Jak magik!
No, iluzjonista.
Żeby se ino krzywdy nie zrobił, bo to młody, ładny chłopak szkoda by go było.
No. No, no, no i tarapatem.
I batem go, batem.
Batem go.
Nie za mocno!
Nie bij tam mocno!
Żeby nie uciekł, to trzeba mu nogi związać.
No.
Ale nie dobra uciece i co będzie?
I patrzcie, ogonek ma z tyłu.
U nas na terenie Parku Etnograficznego w Tokarni. Na bazie tego wiatraka omówię Państwu tylko podstawowe czynności, które wykonywać musiał młynarz do tego, żeby wiatrak można było uruchomić. Opowiem trochę o tym, czym był wiatrak w takim codziennym życiu rodziny młynarskiej, jak był traktowany. Proces obracania tego obiektu. I w zależności od kierunku wiatru on musiał być ustawiony frontem do, do, do wiejącego wiatru. Na bokach, na bocznych ścianach takiego młyna często widać otwory wyrżnięte przez młynarza. One były po to, żeby w trakcie pracy można było wyjrzeć i zobaczyć, czy wiatr nie zmienił swojego kierunku. Był kiedyś bardzo często spotykanym elementem wiejskiego polskiego krajobrazu. Dziękuję bardzo za
Żony taką ja chcę mieć dziś. Grania świtać już zaczyna. Biegnę za nią aż do młyna. Wtedy ona mnie ujrzała, swe warkocze rozplatała. Ta dziewczyna jest szalona, wręcz górami dobra żona. Tańczy dla mnie szalona, od wieczora aż do rana. Chodzę za nią, ja szalony, szukaj chłopie takiej żony.
Pod wiatrami szukaj jej.